Złe sny, co? Cóż, jest prawdziwy, w pewnym sensie. Widzisz, jednym z elementów bycia szarym strażnikiem jest zdolność słyszenia mrocznych pomiotów. Stąd właśnie twój sen. Usłyszałeś je. Arcydemon, on przemawia do swej hordy, a my, podobnie jak jej członkowie, słyszymy jego słowa. Stąd właśnie wiemy, że mamy do czynienia z prawdziwą plagą. Nie wiem, czy naprawdę jest smokiem, za to z pewnością na smoka wygląda. Ale tak, to właśnie arcydemon. Trochę to zwykle trwa, ale w końcu nauczysz się je w sobie tłumić. Niektórzy spośród starszych szarych strażników mówią, że rozumieją część z tego, co mówi arcydemon, ale ja ani trochę. Tak czy owak, kiedy usłyszałem, jak zaczynasz się rzucać przez sen, pomyślałem, że powinienem ci o tym wszystkim powiedzieć. Z początku też byłem wystraszony. Poza tym, że umrzesz w młodym wieku i masz w pojedynkę powstrzymać plagę? Nie. Więcej niespodzianek nie przewiduję. Tak czy owak, zbudziłeś się już, prawda? Zwińmy obóz i ruszajmy w drogę.
Dobrze cię widzieć, mój ratowniku. Bodan Fedik, raz jeszcze do usług. Zauważyłem twój obóz i pomyślałem sobie, czy może być bezpieczniejsze miejsce na odpoczynek niż obozowisko Szarego Strażnika? I jestem gotów wynagrodzić ci naszą przykrą obecność zniżką na moje towary. Co ty na to? Dobra umowa? Wspaniale! Podziękuj temu dżentelmenowi, synu.
Dziękuję, panie.
Nie będziemy wam przeszkadzać, zapewniam. Jeśli trzeba wam zakląć jakieś przedmioty, pogadajcie z moim synem. Ze wszystkim innym zapraszam do mnie.
Cześć.
Chłopak nie jest zbyt bystry, ale zna się na zaklinaniu. Jeden z tych wyciszonych nazwał go... Jak to było? Sawantem? Nie miałem pojęcia, że jest coś takiego.
Zaklęcie! Zaklęcie? Zaklęcie! Zaklęcie? Zaklęcie!
Jeśli jest coś, co mogę dla ciebie zrobić, proszę, proszę, powiedz. Z pewnością spodobają ci się dobra, które z synem zebraliśmy. Dla ciebie zniżka.
Niełatwo cię znaleźć, ale gdzie moje maniery? Nazywam się Lewi, Lewi Dryden. Czy Duncan kiedykolwiek o mnie wspominał? O Lewim Monecie? O Lewim Kupcu? Naprawdę? Nigdy nie mówił ci o starym Lewim? Znaliśmy się wiele lat. Rozgadałem się, a ty masz przecież plagę do powstrzymania. Nie chcę zajmować ci czasu. Ale widzisz, Duncan obiecał, że razem zajmiemy się pewną sprawą, która jest dla strażników bardzo ważna. I dla mnie też. Tyle, że biedny Duncan... Cóż, nie żyje. To tragedia. Wiem jednak, że chciałby, aby ktoś kontynuował jego dzieło i dotrzymał złożonego przez niego przyrzeczenia. Moja rodzina, cóż, nasza przeszłość była dość burzliwa. Szlachta patrzy na nas z pogardą. Moja praprababka, Sofia Dryden, była ostatnim dowódcą strażników w Fereldenie, dawno temu, w czasach, gdy uważano ich za darmozjadów. Tak więc król Arland wygnał strażników, a ziemię oraz tytuły rodu Drydenów przywłaszczył sobie. Duncan chciał odzyskać dawną bazę Szarej Straży, czyli szczyt wojownika, a przy okazji znaleźć dowody, dzięki którym moja rodzina odzyska utracony honor. Nikt nie był na szczycie wojownika, od kiedy Szara Straż została z niego wygnana, ale ja znalazłem drogę. Mówią, że tam straszy. Z pewnością jest niebezpiecznie. Mogę liczyć na twoją pomoc? Tysiąckrotne dzięki, strażniku. Zaznaczę to miejsce na twojej mapie. Gdy wejdziesz do tuneli, razem się przez nie przebijemy.
W rzeczy samej.
Tak.
W rzeczy samej. Ja. To wspaniały pomysł. Nie wiem, co powiedzieć.
Wspaniały podarek. Masz moje podziękowania.
Och, jak miło z twojej strony. Bardzo ci dziękuję.
To zaskakujące. Dziękuję.
To dla mnie? Naprawdę? Robi wrażenie.